Zadanie. Punkty A o współrzędnych 1, minus 2 i punkt B o współrzędnych 4, 2 są dwoma wierzchołkami trójkąta równobocznego ABC. Prawdą jest, że... I mamy tutaj trzy zdania do sprawdzenia. Na początku zaznaczmy te dwa punkty w układzie współrzędnych. Zaznaczamy punkcik A 1, minus 2 i B 4, 2. Wiemy, że AB będzie na pewno bokiem naszego trójkąta równobocznego. Trzeba obliczyć długość tego odcinka, który jest bokiem takiego oto trójkąta równobocznego. Oczywiście trójkąt równoboczny można byłoby narysować tutaj z drugiej strony, ale w tym wypadku to nie ma znaczenia. Być może spotkałeś się już ze wzorem na długość odcinka o danych współrzędnych. Tutaj przedstawię ten wzór, ale jeżeli tego wzoru nie znasz, możesz spokojnie długość tego odcinka obliczyć z twierdzenia Pitagorasa po odrysowaniu po kratkach takiego oto trójkąta prostokątnego. Teraz wystarczy policzyć kratki. Tutaj od kąta prostego do punktu A mamy 3 jednostki, tutaj pionowo mamy 4 jednostki. Długość odcinka oznaczmy sobie przez x. I z twierdzenia Pitagorasa liczymy długość odcinka x. Przy prostokątne dodajemy z kwadratami, stąd 3 kwadrat plus 4 kwadrat równa się x kwadrat. 3 kwadrat to 9 plus 4 kwadrat to 16 równa się x kwadrat. Może zamieńmy stronami to równanie. X kwadrat niech będzie z lewej strony, równa się, tutaj suma liczb to 25. Teraz kwadrat zamieniamy na pierwiastek z liczby 25 i otrzymujemy, że x jest równy 5, co możemy zaznaczyć na rysunku, że długość boków tego trójkąta jest równa 5. I teraz analizujemy punkty z naszego zadania. Punkt A. Pole tego trójkąta wynosi 12,5. Obliczmy pole naszego trójkąta równobocznego. Wzór na to pole to jest a kwadrat pierwiastek z 3 na 4. A obliczyliśmy, to jest bok trójkąta 5, stąd mamy 5 do kwadratu pierwiastek z 3 na 4, 5 do kwadratu 25, pierwiastek z 3 na 4. Widzimy, że tu jest inne pole, piszemy odpowiedź nie. W punkcie B obliczmy wysokość tego trójkąta równobocznego. Wzór na tę wysokość, to jest a pierwiastek z 3 na 2. I tutaj znowu w miejsce literki a wstawiamy bok 5. Otrzymujemy 5 pierwiastek z 3 na 2. Mamy tutaj ten sam wynik, więc piszemy tak, to jest prawdziwe zdanie. Punkcik C, obwód tego trójkąta wynosi 15. Każdy bok jest równy 5, więc rzeczywiście obwód będzie równy 15 cm. Piszemy tutaj odpowiedź tak.